Patrzcie, znowu jakiś jeszcze jeden mi tu wrócił. Kłak jeden. Patrzcie, tu kopiec. Patrzcie, jaki tam kopiec wywalił. Tu jeszcze były, tu były dwa. Jeden już tam trochę rozwaliłem, nie mogłem znaleźć. Tam już dziurkę mam przygotowaną. Tam jeszcze jest jeden dalej. To zostawię sobie na później, jakby go nie złapał. I mam dla niego niespodziankę znowu. Ta-da-dam! No, <laughs> nie wie, co go czeka jeszcze. Berbeluch jeden. Ja już to sobie odgrzebałem. Super. Teraz, jakby ktoś nie wiedział, wpuszczamy sobie to tam <laughs> do dziurki naszego kolegi. Oj, co tam, jakiś zakrętas jest? Czekajcie. O, co się dzieje? Nie mogę wsadzić, słuchajcie. Sprawdźmy, co tam się dzieje. Może jakoś tak. O, super. Jakiś tam był zakręt. Kurczę. No. Nie, coś mi tu nie pasuje. O! Teraz elegancko weszło. Teraz tak. A zdejmę te rękawice, bo mi przeszkadzają. Ściągamy to. O. Nic trudnego. Wciskamy kabelki. O. To jest nieuzbrojona. I teraz tak. Wtykamy sobie tu, jakoś go wbijamy. Bierzemy ten talerzyk. Wciskamy do dziury tak, żeby dało się go swobodnie, jak on będzie wychodził. Aż te komary. Jeszcze nie wymyśliłem na nie nic, ale też coś wymyślę. No. W zasadzie tyle. Teraz przekręcamy, żeby ją uzbroić. Popychamy tutaj tą wajchę. Świeci nam się kontrolka.
Ona za chyba 5 minut zmieni się na czerwoną, to będzie znaczyło, że jest uzbrojona. No i czekamy. Mam nadzieję, że kłak jeden przyjdzie tutaj rano, znajdę go już rozerwanego. <laughs> Taki szkodnik jeden. No kurde, daję im tyle szans, a one nic. No niestety. Trzeba będzie unicestwić go. Jeżeli tu się nie złapie, to będziemy próbować jutro tam, albo tam, albo tam na końcu działki. Zobaczymy. Przyjdę rano. Sprawdzę, czy wyszedł się przywitać tutaj. <laughs> Do rana.